Rozwój wymaga zmiany. Przewagę konkurencyjną zyskują te firmy, które jako pierwsze dostrzegają, że świat wokół się zmienia i potrafią szybko na to zareagować.
Zdecydowaliśmy, że marka, która trzyma rękę na pulsie, musi się znowu dostosować. Dlatego dokonaliśmy tej wielkiej rewolucji i w tym roku wprowadziliśmy nowy serwis transakcyjny, nowy serwis informacyjny i zmieniliśmy logotyp.
mBank to przede wszystkim wielka, świetna grupa klientów. To ponad 3 miliony klientów, którzy są bardzo aktywni, którzy są bardzo związani z tym brandem, którzy są także dosyć roszczeniowi, którzy znają swoje możliwości i prawa, którzy chcą od nas coraz więcej.
Wszystko jest mobilne i z internetu korzystam w każdym miejscu, w którym tylko chcę. To daje niezależność, to daje to, że mogę zdecydować o tym, co chcę robić w każdej chwili i w każdym miejscu.
Oczywiście za tym wszystkim stoi technologia. To jest wymóg bezwzględny, rynek to wymusza i to wyraźnie widzimy, jak ta technologia się zmieniła i zmieniła oblicze także polskiej bankowości.
Coraz więcej firm, które chcą się rozwijać, inwestuje w aktywa niematerialne, takie jak marka, relacje z klientami czy kultura organizacyjna.
Zakładamy zawsze, że druga strona ma dobre intencje, bo my takie mamy. I na takim fundamencie naprawdę łatwo jest zbudować dobrą kulturę organizacyjną opartą na relacjach.
Dla budowania dobrego zespołu, zespołu ludzi, którzy się wzajemnie wspierają, którzy się wymieniają wiedzą, którzy ze sobą nie współzawodniczą, bo współpracują, bardzo jest ważne, żeby mieli pewien wspólny system wartości, to takich wartości godnościowych, czyli tych wartości, z których możemy być dumni. Każdemu człowiekowi jest to niezwykle potrzebne. To nawet udowodniono, pokazano, są przykłady, że ludzie, których się pozbawi możliwości poczucia godności, poczucia dumy z siebie, po prostu umierają.
No ale co najmniej bardzo źle pracują.
Wielką wartością firmy jest kultura organizacyjna, ludzie i sposób, w jaki się komunikują między sobą i z klientami. Przekazywanie wiedzy klientowi stanowi wartość dla klienta, za którą potem możemy odpowiednio to wycenić i jest to trwały, najważniejszy fundament działalności każdej firmy.
Czy łatwo jest zmienić wizerunek firmy, która istnieje od kilkuset lat? Przed takim wyzwaniem stanęła Poczta Polska, która w 2013 roku zdecydowała się na rebranding.
Co ja bym zmieniła? Zmieniłabym na pewno kolor urzędu pocztowego, dlatego że szarość nie sprzyja nastrojom na poczcie.
Nie chciałabym, żeby na okienkach były szyby. Chciałabym mieć bliższy kontakt z klientem.
Powstanie nowego modelu placówki pocztowej, czyli tej, w której obecnie się znajdujemy, było takim najbardziej widocznym elementem tych zmian. Czyli zmiana urzędu pocztowego, w którym klient jest petentem, w przyjazną i nowoczesną placówkę pocztową.
W tej chwili stanowiska są otwarte, klient dobrze widzi pracownika, pracownik bardzo dobrze widzi i słyszy klienta. Takim elementem przestrzennym, który był głównym akcentem, było zerwanie ze szybkami, z przegrodami, z wszelkiego rodzaju takimi okienkami.
Zmiany, które zachodzą w Poczcie Polskiej, są bardzo intrygujące, bo to jest marka, która ma swoją historię ciągnioną przez setki lat. Natomiast w polskim wizerunku ona jest bardzo mocno skojarzona z takimi niesympatycznymi czasami, z naszą przeszłością. I teraz, tak jak kilka marek, które w Polsce przepięknie się przemieniło w ostatnich latach, ona szuka swojego miejsca, szuka swojego nowoczesnego wizerunku, swojego nowego obrazu.